Pudzianowski z portalem M M A nia kropka p l. Mariusz, powiedziałeś sam na konferencji prasowej, ta walka oczywiście poza tym, że strasznie jest interesująca dla środowiska M M A, również ogromnie rozbudziła zainteresowanie środowiska strongmanów. Oni wszyscy, jak rozumiem, w tym środowisku masz pewnie na ten temat wiele głosów, już żyją tym, tą walką.
Tak, zgadza się, dlatego że Oli był w Anglii bardzo dobrym zawodnikiem, ja akurat na świecie, no i wszyscy zawodnicy są ciekawi, bardzo dużo maili dostaję od chłopaków, którzy jeszcze startują, no i są ciekawi, jak to się wszystko potoczy, który wygra. Jedni mówią ten wygra, drudzy mówią ten wygra, więc środowisko strongmanów na pewno będzie to oglądało.
Środowisko strongmanów będzie oglądało, oczywiście środowisko M M A też, czekając, co się wydarzy. Była taka wielka niespodzianka w tej pierwszej walce z Seanem McCorkle'em chyba dla wszystkich. Nie spodziewali się, że tak się to zakończy. To cię jakoś wstrząsnęło, to bo tamta walka pokazała ci, że trzeba jednak troszeczkę jeszcze trochę innych rzeczy jeszcze zacząć robić?
Tak, oczywiście, potrząsnęło troszeczkę to i potem na drugiej walce już było to, z narożnika się słuchać, a nie od razu czułem się, że dobrze, ja mogę boksować, bo dobrze mi idzie, to mi wybił boksowanie z głowy, przewrócił, wykręcił rękę, dziękuję, do widzenia. Nie, pierwszą minutę mogę sam potoczyć walki, a potem narożnik, narożnik, jeszcze raz narożnik. Wszyscy zawodnicy tak robią, ale Mariusz, nie, no spokojnie, spokojnie, samemu da radę. Nie. Jeżeli się wychodzi z całym sztabem, no to prze, przez pierwszą minutę samemu mogę sobie radzić, bo ten plan już mam nakreślony, a potem ja widzę powiedzmy dwadzieścia do trzydziestu procent tylko walki, a narożnik widzi całą walkę i z boku. No i oni mi podpowiadają, jest dziura, Mariusz, góra, dół, rób to, rób to, wchodzisz w nogi, widzisz, i wtedy trzeba to wykonywać.
No właśnie, jak wyglądały przygotowania do tego pojedynku, do walki z Oli Thompsonem?
Tak naprawdę przygotowania już dawno ruszyły, więc co? Przede wszystkim wydolność i wszystko robię. Góra, dół, parter, boks, więc tak naprawdę wszystko robię, nie, nie przygotowuję się typowo pod niego, a akurat ten przeciwnik dla mnie jest wygodny, trochę mniejszy, zasięgu rąk dłuższego nie ma. Zazwyczaj dostawałem koni, którzy mają ponad dwa metry i do nich dojść do buzi to było ciężko, ciężko, żeby zasięg. A tutaj to ja będę dystans trzymał.
E, powiedz, jeśli chodzi o tę walkę, e, to jest jakiś tam pojedynek któryś z, z rzędu, czy jeden z tych ważniejszych, jeśli chodzi o twój etap teraz?
Tak naprawdę wszystkie pojedynki dla mnie są ważne, dlatego że co walkę dostaję przeciwnika troszeczkę, troszeczkę wyżej. Nie ma tak, że powiedzmy cofam się, dostaję przeciwnika, który ma rekord dwa zero i dobrze. Zawsze przeciwników dostaję z większym rekordem. Na samym początku nawet było, no pierwsza walka dobrze, wiemy o co chodzi. Druga walka dostałem zawodnika, który miał dwanaście jeden, no i trenuje z dwanaście lat zawodowo, więc tam było przerażenie, a tutaj nie robisz to dla mnie przerażenie, czy on ma dwadzieścia walk, czy ma dwadzieścia pięć. Ja już też nie jestem jakimś żółtodziobem, e, amatorem.
Mówi się wiele, tak już zbliżając się do końca, mówi się wiele o tym, może nie do końca z twojej strony, ale że byłoby dużym wydarzeniem, gdybyśmy mogli zobaczyć walkę Mariusza Pudzianowskiego z Pawłem Nastulą. Tam były różne historie z tą walką związane. Paweł Nastula sam no coraz chętniej oni ostatnio powtarza. Chciałbyś takiego pojedynku?
Na wszystko przyjdzie czas i pora. Kto wie, może się spotkamy. On legenda w judo, ja legenda w strongmanie. Chyba nasze drogi gdzieś tam się zejdą, tylko musi to jabłuszko dojrzeć.
Jabłuszko musi dojrzeć, a czy w Londynie może dojrzeje?
A być może, że w Londynie też dojrzeje to jabłuszko. Kto wie, yy, drzewko już jest zasadzone, yy, kwiatek już jest, więc tylko jabłuszko malutkie już jest, więc musi urosnąć i dojrzeć.
Czyli owoc musi spaść, a gdzie spadnie, tego jeszcze na razie nie wiemy, rozumiem.
No jeszcze tego nie wiem, ale gdzieś na pewno spadnie.
Super, to jeszcze tylko poprosimy cię tak bardzo fajnie Oliego Thompsona przestrzegasz przed tym pojedynkiem, tak jakbyś mógł również jeszcze raz przestrzec go.
Oli, szykuj się na wojnę. Zobaczymy, Polska czy Anglia.
Dziękujemy bardzo.